Cześć, z tej strony Mateusz z firmy Dobre Kotły. Żona do męża mówi: kochanie, wróciłam z zakupów i stawiam litra wódki do zamrażarki. Masz jej nie ruszać do świąt Bożego Narodzenia. A mąż tak się patrzy, wstaje, ściąga spodnie i mówi: widzisz? Wisi? Wisi. I będzie wisiał do 8 marca. <laughs> A Jakuba Bogu tak Bóg wie. <laughs> Moi drodzy, dzisiaj szybciutki temacik załatwiamy na temat fotowoltaiki i 2022 roku, jak to w skrócie będzie wyglądać. Może zacznijmy od tego, jak to wygląda dzisiaj. Czyli jeżeli chcielibyśmy w 2021 założyć fotowoltaikę, a już jest końcówka, więc <laughs> nie założycie, kto nie zamówili, a kto zamówił, to jeszcze zdąży. Rozliczają się przez 15 lat na takich oto mianowicie zasadach. Fotowoltaika produkuje prąd za dnia, a sobie o odpowiedniej porze, czyli wieczorem, możemy ją odebrać, bo mamy taki wirtualny magazyn gdzieś tam, gdzieś tam w energetyce i wówczas tej energetyki pobieramy sobie prąd, ale już 80% wytworzonego. Czyli ja to mówię dla osób niewtajemniczonych, więc proszę mnie tutaj nie łapać za słówka, bo staram się zrobić to jak najprościej. Jest wyprodukowane na przykład 10 kW energii, więc my możemy sobie z tego odebrać tylko 8 kW energii. Te 20% to jest jakby za trzymanie, jakbyście mieli opłacić ten wirtualny magazyn energii. Oczywiście takich magazynów energii nie ma do trzymania, dlatego one są nazywane wirtualnymi magazynami, a energetyka zarządza tak tym prądem, żeby kiedy na przykład firmy potrzebują, to im daje za dnia, wieczorem daje indywidualnym konsumentom, no bo światło w domu, bo to ogrzewanie na prąd i tak dalej. Więc to rozliczenie jest nawet ok. Mówimy, że mamy swój prąd, ale tak do końca go nie mamy, bo gdzieś go musimy wysłać, a później go odebrać, bo nie mamy żadnych magazynów do tego, nie mamy skąd go pobrać. Kiedy ten prąd tworzymy? No wtedy, kiedy świeci słoneczko, tak? Czyli za dnia. No ale za dnia nie musimy go wykorzystywać, no bo co? Ładowanie telefonu, mówimy o normalnym gospodarstwie domowym. Nie wiem, światło w piwnicy, radyjko, lodówka.
Takie tam prawie nic, coś tam jest, ale to nie jest tak znaczące jak wieczorem. A jak to będzie wyglądało od 2022 roku? No to już nie będzie tak fajnie. Mianowicie wtedy, kiedy produkuje fotowoltaika prądzik, a więc za dnia, no to będziecie musieli wykorzystać to od razu, jeżeli chcecie wykorzystać tego 100%. Ale jeżeli nie wykorzystacie tego 100%, to tak jak teraz, oddajecie do wirtualnego magazynu, ale z tego magazynu już odbierzecie około 50%. Czyli jeżeli wyprodukuje Wam fotowoltaika na przykład 10 kW, to odbierzecie tylko te 5 kW. Czyli zagrzejecie sobie ciepłą wodę użytkową i koniec. Albo jakiś mega malutki domek, taki nie wiem, 70 metrów, pasywny, wszystko nowy, nowoczesny, to jeszcze dacie radę go być może wieczorem ogrzać, w zależności ile stopni będzie na dworze, ale nie wchodźmy tak głęboko. Chodzi o to, że rozliczenia będą mniej atrakcyjne. Ktoś tam powie, a tam 50% i tak dalej, ale moi drodzy, jeżeli ktoś wykonuje fotowoltaikę i płaci za nią grube pieniądze, bo nie są to pieniądze małe, i płaci na przykład, taka standardowa cena to jest około 35-40 tysięcy, w zależności jakiej firmy jest ta fotowoltaika, mówimy tutaj około 10 kW, no to nie jest to sprawiedliwe, żeby ten konsument jeszcze musiał za to płacić, a tak to wygląda. To jest takie drugie Amber Gold trochę. <laughs> Ktoś mnie teraz łapie za słówka i powie, co on pieprzy, ale no, moi drodzy, 40 tysięcy złotych podzielić, ile rocznie byście płacili za prąd w gospodarstwie domowym, nawet teraz po podwyżkach, za cały rok 2000 złotych, no liczmy 3000 złotych za prąd w normalnym gospodarstwie domowym, już po podwyżkach. No to te 3000 zł, jeżeli za tą fotowoltaikę wydamy 40 tysięcy, no to zwróci nam się za około 12 lat. Ale awarie, przeglądy, odśnieżanie i na nowych warunkach średnio, to już wyliczyli to specjaliści z money.pl, że będą konsumenci musieli dopłacać około 1500 zł rocznie jeszcze do tej fotowoltaiki. Więc przez te 12 lat 1500 zł rocznie to mamy 15-18 tysięcy, czyli całość instalacji wychodzi z dopłatami 58 plus serwisy, niech to będzie 65, Tysięcy, może jakaś awaria po drodze, ale nie liczmy tego. Liczmy, że tak 65 tysięcy, bo to mówię, dojdą odśnieżania. 65 tysięcy, moi drodzy, podzielić na 3000. To ile to jest? To już Wam daję jako zadanie domowe i tyle lat nie zakładając fotowoltaiki i przede wszystkim nie martwiąc się o jej utylizację. Moi drodzy, ktoś to będzie musiał ściągnąć z dachu. Ktoś to będzie musiał gdzieś zutylizować. Ja się pytam, kto za to zapłaci. Przecież teraz, jeżeli chcecie wywieźć śmieci na wysypisko śmieci, to macie jakiś limit roczny, a jeżeli go przekroczycie, to płacicie. Nie wiem, czy wiecie ile, ale w moim mieście się płaci prawie 6 stów za tonę. Więc jak ja wywalę tonę gruzu i będę chciał przywieźć jeszcze coś ponadto, no to już jest Amba Fatima. I to mówimy na normalnie mieszkającą osobę, bo na jedną osobę to jest 250 kg. Ale to już nie wchodźmy tak daleko śmieci. Rozumiecie? Więc przeliczcie to sobie po dwa razy, czy te nowe zasady będą dla Was opłacalne. Jak najbardziej z kolei dla firm, ale to jest całkiem inny temat, ponieważ one zużywają energię na bieżąco za dnia, dlatego że produkują. Jeżeli produkują teraz w nocy, no niestety będą czerpały z sieci, ale zdążą tą energię z tych odnawialnych źródeł energii ze słoneczka wykorzystać i sądzę, że to w 100%. Moi drodzy, proszę Was, piszcie pod tych komentarzach, uczcie mnie, ja się też wszystkiego uczę, ja wszystkiego też nie wiem. Napiszcie, co sądzicie o tych nowych przepisach. Ja postaram się to przeczytać, postaram się odpowiedzieć na te pytania. Jeżeli będziecie mieć pytania związane z czymś innym, zasugerujcie, o czym byście chcieli filmy, a postaramy się takie dla Was nagrać. Wszystkiego dobrego w nadchodzącym 2022 roku życzy firma Dobre Kotły, życzę osobiście ja i zapraszamy Was w przyszłym roku również do oglądania naszych filmów. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Cześć!